Rap przeni wiolacze. Na łące tam, gdzie słońce świeci rano, gdzie księżyc żeński czeka na jutrznie staro. Wioska szepcze, drzewa szumią i na dworze krople rosy na liściach, serce leśne morze. Skrzypce niesie, dźwięki skrzypiec skręcają, wiolonczela grzmoci, górale tam wystają. Rytm bijemy, pieśń nasza dynamit na wietrze, rapowanka roznosi się jak echa w strumyk mielech. Tańczymy, ręce w górze wśród jezior i gór. Łąka nasza scena, pasieka to nasz mur. Głosy w harmonii dzikiej natury urok. Nasza ludowa duma, rap sięga aż po wzrok. Śpiewy ptaków, natura z nami rezonuje. Każdy werbel, każdy takt duszę relaksuje. Buty z kurzu, polna droga nas prowadzi. Z nami skrzypce, wiolonczela, jakby górski radzi. Zimą mroźną ogień płonie w domach chaty. Pieśń nas unosi, dźwięki ciepłe jak herbaty. Rap nie ustaje, nigdy nie gaśnie w zmartwieniu. Korzenie wiejskie biją w serca zakochane w cieniu. Tańczymy, ręce w górze wśród jezior i gór. Łąka nasza scena, pasieka to nasz mur. Głosy w harmonii dzikiej natury urok. Nasza ludowa duma, rap sięga aż po wzrok. Tańczymy, ręce w górze wśród jezior i gór. Łąka nasza scena, pasieka to nasz mur. Głosy w harmonii dzikiej natury urok. Nasza ludowa duma, rap sięga aż po wzrok. Wśród jezior i gór, łąka nasza scena, pasieka to nasz mur. Głosy w harmonii dzikiej natury urok. Nasza ludowa duma, rap sięga aż po wzrok.
Ubrania labudu.